Superhity 26. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Piątek. Legia Pogoń. Sobota. Śląsk Lech. Niedziela. GKS Górnik. 100% PKO Bank Polski Ekstraklasy tylko w Canal Plus.
Drodzy Państwo, wciąż nie wiemy, co tak spada.
Jak to co? Ceny piwa w Żabce.
Wszyscy już wiedzą, że jak ceny spadają, to warto wpaść do Żabki. Piwo Kasztelan za złoty 99 przy jednoczesnym zakupie i zwrocie 4 butelek.
Kup opony letnie Falken i odbierz bon na paliwo. Szczegóły na www.falkentire.com. Falken Tire.
Brać Harnasia! Panoczki! Trzymajcie się! Harnasia brać, bo można wygrać piwo albo czterobak! Harnasia brać!
It's me.
La fiesta que tenía con mi birra de esperado. Le escribí a mis amigos que vienen de Curazao, que hace tiempo conocí, pero es que se me había olvidado. Así que wow, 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 wow.
Jak często szukasz przestrzeni? Odkryj nową przestrzeń dzięki zmywarce Whirlpool Maxi Space z powiększonym wnętrzem i największym trzecim koszem. Zmywarka Whirlpool Maxi Space. Więcej przestrzeni każdego dnia.
To prawda, że zagrasz coś na każdą nutę?
Blues.
A na nutę ty coś zagrasz?
Nie ma takiej nuty w muzyce.
W muzyce nie ma, ale w życiu jest. My jesteśmy na ty.
W Superbet masz przewagę, ale to nie jest zwykła przewaga. To super przewaga. Dwa gole przewagi i kupon wygrany. Wejdź na wyższy poziom gry. Superbet. Go super.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk. Zrób to sam.
Od czwartku szlifierka kątowa tylko 99,99, a skrzynka z narzędziami jedynie 199,90. Parkside na stałe w Kauflandzie.
Mecz dostępny z komentarzem audiodeskrypcyjnym.
Superhity 26. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Piątek. Legia Pogoń. Sobota. Śląsk Lech. Niedziela. GKS Górnik. 100% PKO Bank Polski Ekstraklasy tylko w Canal Plus.